Co się dzieje? Wczoraj podczas pomiarów komunikacji na tych liniach komunikacyjnych musieliśmy tą całą wioskę rozizolować. Teraz te wszystkie przewody są luźne. Więc od samego początku wiesz, co było.
Ona była ciasno zaizolowana, ta wiązka. Więc one były na nagięte piny tak naprawdę.
Tylko że wiązka wygląda jak nowa, a piny w tym module są też jak nowe. Moim zdaniem jest to jakaś wada konstrukcyjna.
Wada tych pinów.
No powiem Ci, że to najbardziej nieoczywista usterka, jaką kiedykolwiek w życiu miałem.
Ciekawe.
Szkoda tego tych godzin w chłodni było, bo już czuję to w plecach.
Ale prawdopodobnie w ten sposób pomogliśmy wielu właścicielom Fordów, <laughs> Rangerów.
Brawo my kolejny raz. Bierzemy się za naprawę tego połączenia.
Czyli tak naprawdę za poprawianie fabryki. Teoretycznie nic tu nie jest uszkodzone. Po przelutowaniu połączeń instalacja ożyła. Kuba sprawdza jeszcze, czy miętolenie wiązki nie skutkuje wyskakiwaniem błędów. Kolejna naprawa nie do naprawy wykonana. Na koniec Adam postanowił zrobić przysługę silnikowi.
Do wszystkich nowoczesnych silników wysokoprężnych Forda został stworzony specjalny olej. Szczególnie wrażliwe na jakość oleju są jednostki, które spełniają normę Euro 6. Jednak w tym silniku oprócz oleju ważna jest również wymiana. Jeśli pozwolisz, żeby olej ściekł całkowicie i opróżnił pompę, to ta pompa tego oleju nie zassie i zatrze silnik. Także czas na wymianę to jest maksymalnie 10 minut. Ja mam w silniku już 8 litrów, więc spokojnie uzupełniam i o tym opowiadam. Sprawdzę stan i auto będzie gotowe do jazdy.
Co ciekawe, do tego silnika wchodzi prawie 10 litrów oleju. Podkreślmy jeszcze raz. W tych silnikach olej trzeba wymienić w czasie nie dłuższym niż 10 minut, by pompa nie zdążyła się zapowietrzyć. Ford znów rusza w trasę. Spędził trochę czasu w temperaturze, która jeszcze do niedawna w zasadzie uniemożliwiała jazdę. Pora na telefon do właściciela.